Czwartek i piątek były dla uczniów Szkoły Podstawowej nr 11 w Puławach bardzo uroczyste. Pierwszą okazją był czwartkowy Dzień Patrona, podczas którego uczniowie zaprezentowali i przypomnieli sylwetkę patrona szkoły Henryka Sienkiewicza. Podczas apelu wręczono także wyróżnienia za osiągnięcia w nauce oraz sukcesy sportowe. Drugą okazją było ślubowanie, po którym uczniowie klas pierwszych zostali pasowani na pierwszoklasistów.
W naszej szkole odbyły się apele z tej okazji, podczas których została przybliżona sylwetka, właściwie przypomniana sylwetka Henryka Sienkiewicza, który jest tym patronem. Zostały również wręczone dzieciom nagrody, tym, które osiągnęły w ubiegłym roku szkolnym wysokie wyniki w nauce i miały osiągnięcia sportowe. Klasy pierwsze miały właśnie przed chwilą ślubowanie i ja jako dyrektor bardzo się cieszę, że tak duża grupa dzieci stała się pełnoprawnymi członkami naszej społeczności. W naszej szkole w tym roku mamy 5 klas pierwszych. To jest około 120 uczniów, także grupa jest prężna, żywa, widać ją na przerwach, bardzo się z tego cieszymy. Dzieci są bardzo takie ciekawe świata, panie wychowawczynie są bardzo zadowolone, bardzo dobrze im się z nimi pracuje i mam nadzieję, że tak będzie do końca klasy ósmej. Ja zawsze mam takie marzenie, żeby dzieci w naszej szkole czuły się jak w drugim domu, żeby czuły się tutaj bezpiecznie i żeby nic się złego nie stało. Ale chciałabym, żeby mogły też w naszej szkole realizować swoje plany, marzenia, rozwijać swoje talenty. Po prostu, żeby wszystko to, co powinna szkoła dzieciom zapewnić, żeby nasza szkoła zapewniała.
Nie hałasuj na przerwie, każdy ci to powie, że hałas niszczy nerwy i zdrowie. Jeśli powiedzieć chcesz coś ważnego, podnieś do góry rękę, kolego, choćbyś miał inne sprawy na głowie.